Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Ja opowiadam wam, co myślę o grach planszowych, abyście wy nie musieli kupować ich w ciemno. Ale dziś nie będę opowiadał o jednej grze. Dziś mamy pierwszą niedzielę miesiąca, znaczy dziś nie, jak kiedy ja to mówię, dziś kiedy to wrzuciłem. O. I jako że jest to pierwsza niedziela miesiąca, to czas na cykl Gdzie się podziały tamte gry, czyli cykl, w którym zerkam na to, co recenzowałem wcześniej. No i mówię wam, jak zmieniła się, zmieniło się moje postrzeganie tych gier, czy one nadal są w mojej kolekcji, czy nie, i tak dalej, i tak dalej. Jest to już trzeci sezon i w tym sezonie patrzę rok wstecz, a także patrzę na gry, które były w dużo wcześniejszych odcinkach, gdzie się podziały tamte gry, ale tylko na te, które zostały w mojej kolekcji. Co więcej, dziś ostatnio było oficjalne pożegnanie, a dziś będzie oficjalne powitanie nowego kajeciku, bo dziś jest pierwszy materiał, który jest tutaj zapisany. Zatem, no, <laughs> trochę mi posłuży, mam nadzieję. No to co? Będziemy jechać, tak? Aha, no i oczywiście mówię też w tym materiale o grach, które wyjechały z mojej kolekcji w danym miesiącu i do niej wskoczyły. Przy czym o grach, które wyjechały i wskoczyły, mówię w kontekście minionego miesiąca, czyli tu lutego. Natomiast spojrzenie wstecz odbywa się na temat miesiąca, powiedzmy sobie, bieżącego, czyli teraz będzie to marzec. No to co? Lecimy. Kanał GambitTV jest wspierany przez Mepel, sklep z grami planszowymi z Katowic. Zacne gry, zacne ceny, po prostu zacny sklep. Zaczniemy od Gdzie się podziały tamte gry, odcinek siódmy. Tam było naprawdę sporo gier wrzuconych w ten, w ten odcinek i muszę powiedzieć, że całkiem spora liczba tych pudełek cały czas w mojej kolekcji leży i dobrze się w niej czuję. <laughs> I zaczniemy od liter T. Kilka liter T będzie na początku. I pierwszą grą na literę T, jaka wytrzymała tę wielką próbę czasu, jest Trickerion. Oczywiście Trickerion, czyli pierwsza gra Mind Clash Games, jaka w ogóle wyszła chyba z tamtego wydawnictwa. Przy okazji też, jeżeli się nie mylę, to jest to mój pierwszy Kickstarter, jaki wsparłem. Tak mi się wydaje. Mogę się mylić, <coughs> ale cholera wie. Trickerion, który został niedawno w zeszłym roku wydany w końcu po polsku przez Portal. Gra o byciu iluzjonistą, o uczeniu się sztuczek, o wystawianiu tych sztuczek w teatrze, czy też w teatrach i o próbie zostania największym iluzjonistą w mieście Magoria. Świetne euro, moim zdaniem bardzo klimatyczne, ciekawe mechanicznie. Było dziewięć, jest dziewięć, uwielbiam tę grę, leży gdzieś tam chyba za mną. Nie wiem, czy jest widoczna w kadrze.
A może leży zupełnie gdzie indziej? Nie wiem, dobra, nieważne. Leży. W każdym razie jest, jest na półce. Kolejna gra na literę T to Area Control. Tak, wiem, spodziewaliście się pewnie, że to będą te wszystkie te, jak one, Tabanusi i tak dalej. Nie, to trochę inaczej mi wyszło. Area Control z niesłychanie, z niesłychanie asymetrycznymi frakcjami, bo jest to Tsukuyumi, Full Moon Down. Totalnie poryta gra, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o Area Control i jeżeli chodzi o asymetryczność frakcji i frakcji jako takie. No bo mamy frakcje takie, powiedzmy sobie, standardowe, jak dla, jak dla różnego rodzaju area controlek, które są w dziwnym świecie, tak? Mamy jakieś roboty bojowe. Okej, są to chrześcijańskie roboty bojowe z Niemiec, ale zawsze. Są jakieś robale, tak? Są ludzie zwykli, są zwierzoludzie. Ale jest też rafa koralowa. <laughs> Są klauni z cyrku. Są pandy, które robią dziwne rzeczy. Niesamowita zabawa. Bardzo ciekawa mechanicznie, bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o tę całą zabawę właśnie z różnymi frakcjami. Jasne, może się zdarzyć tak, że do gry traficie frakcje, które zupełnie ze sobą jakby nie, nie współpracują i jedna osoba będzie miała gorszy dzień, gorszą rozgrywkę niż, niż pozostałe. Może się to zdarzyć. U mnie Tsukuyumi leży sobie tam na półeczce, komplecik, pełen komplet taki wypasiony, znaczy wypasiony bez figurek, bo w tej grze akurat nie uznaję plastiku. I jest to nadal dla mnie dziewiątka. Tak? Jest to dziewiątka, świetnie się przy niej bawię. Nie gram tak często, jakbym chciał, ale zawsze, kiedy ją rozkładam, to jest to niesamowita, niesamowicie dobra zabawa. Kolejna gra na literę T. I to już będzie z tych, z tych gier na literę T. Gra, w którą bardzo lubi grać moja żona i w ogóle byłem, szczerze powiem, bardzo zdziwiony, że tak rewelacyjnie ją załapała. Pierwszy raz zagrała w nią na Portalkonie, dawno, dawno temu, bo wydał ją po polsku Portal i jest to Teotihuacan. <laughs> Teotihuacan, czyli budowa piramidy Azteków, Majów, któryś z tych. Starzenie się, starzenie się robotników, rondel, no srogie, srogie excelowe euro. I jest to naprawdę bardzo, bardzo przyjemna gra. Co prawda przyznam, że dawno żeśmy nie grali z żoną. Jeżeli coś ma wjechać większego na stół, to zwykle są to zamki Burgundii. Jakoś Teo, Teo przegrywa z zamkami Burgundii. Nie wiem czemu, ale tak wyszło. Ostatnio Teotihuacan był dziewiątką. Nadal jest w mojej kolekcji, ale jest już takie osiem i pół. Nadal w niego bardzo chętnie zagram. Nie mam kompletu, nie mam wszystkich dodatków, ale też jakoś Nie jestem srogo napompowany, żeby, żeby te wszystkie dodatki do Teo wy, wyłapać. Kolejna rzecz. I tutaj sro-, starość, o, chciałem powiedzieć srogość, <laughs> trochę starość, ale ma drugą edycję i ta druga edycja nawet została niedawno zapowiedziana po polsku, ponieważ jest to Kemet. Kemet, który osobiście wyciął u mnie Cyklady, bo bardziej podoba mi się, bardziej podoba mi się ta mechanika kemetowa, ta agresja w Kemecie, to, że utrata jednostek tak bardzo nie boli, ten moment, gdzie po bitwie możemy sami wyciąć resztę swoich jednostek, które zostały, żeby trochę czegoś tam zyskać, a nie dać przeciwnikowi łatwych punktów za, za zwycięstwo nad naszą osłabioną armią. Mam Kemeta z obydwoma dodatkami, to jest Taseti i Set. I mam tego starego Kemeta, co zresztą widać tutaj, o, tak? No ale wyszła druga edycja, nie wchodziłem w nią, natomiast niedawno Galakta powiedziała, że oprócz tego, że już wydała, czy też za chwilę wydaje, nie, już wydała Cyklady, tę nową edycję, którą notabene chcę sprawdzić, bo jestem bardzo zainteresowany, jakie tam zmiany weszły, to wyda też nowego Kemeta. No to może jednak sobie tego nowego Kemeta jakoś sprawdzę. Kolejna rzecz to piracki Pandemic, połączony z pirackim ognistym podmuchem, czyli Dead Men Tell No Tales. Gra, w której jako piraci napadamy na statek, chcemy zrabować z niego skarby, tylko mamy dwa problemy. Problem numer jeden, statek płonie. I musimy trochę ten pożar przygasić. Po drugie, no musimy na tyle szybko ogarnąć poszukiwanie skrzynek i takich innych rzeczy, żeby wyjść z tego cało. Ale pożar to mały problem. Drugim problemem jest nieumarła załoga tego statku, bo okazuje się, że załoganci jak najbardziej są, tylko są szkieletami i generalnie chcą nas pokroić. Bardzo ciekawa mechanika, bardzo przyjemna gra, taka, wiecie, trochę tej eksploracji tego statku, trochę gaszenia pożarów, trochę rozprzestrzeniania się wszystkiego i zabawa z czasem. Jakby komuś było za trudno, za łatwo, chciałem powiedzieć, to wyszedł sobie dodatek, który nazywa się Kraken i do pożaru i nieumarłych dochodzi jeszcze małe morskie żyjątko, które też srogo uprzykrza nam życie. Mam takie, mam to szczęście, że mam ten dodatek i no i jest to naprawdę bardzo wesoła gra. Czy ja powiedziałem, że Kemet nadal jest dziewiątką? Nie, nie powiedziałem, że Kemet nadal jest dziewiątką. Chyba nie powiedziałem. No to teraz mówię, że Kemet jest dziewiątką. <laughs> Natomiast Dead Men Tell No Tales z dodatkiem Kraken to ósemka.
Bawię się świetnie, ale bardzo rzadko to wchodzi na stół. Będę musiał chyba zrobić sobie taką kaczopaluzę czy, czy, czy coś takiego i wyciągnąć wszystkie gry, w które dawno nie grałem, potem wziąć pół roku wolnego i ograć je z powrotem. Kolejna, kolejny tytuł to gra, która, <laughs> która powstała w dość dziwnych okolicznościach. Jest to polska gra, jest to Port Gdańsk. O ile dobrze pamiętam, nie chcę tutaj skłamać, jeżeli Paweł z Geek Factor to jakimś cudem ogląda, to może poprawi mnie w komentarzu. Port Gdańsk to gra, która powstała chyba na zamówienie właśnie Portu Gdańsk, żeby jakoś tam o nim opowiedzieć. Jest to Euras, w którym generalnie zbieramy, zarządzamy zasobami, tak? Zbieramy jakieś towary, zamieniamy je na inne, przesuwamy po planszy. Lekki, rodzinny Euras. Takie, takie wejściowe euro. Naprawdę bardzo sympatyczne. Ja wiem, że to jest głupie określenie, jeżeli chodzi o gry planszowe, ale naprawdę bardzo przyjemny gateway eurasowy. <coughs> Port Gdańsk nadal w mojej kolekcji leży, chociaż naprawdę dawno w niego nie grałem. Jest siódemką. To nie jest gra, którą ja, wiecie, będę latał i wyjmował co chwilę na stół, ale jeżeli miałbym wyjąć Eurasa komuś, kto w życiu nie grał w tego typu gry, a ja nie chciałbym wyjmować jakiejś, wiecie, jakiegoś Chińczyka czy czegoś, przy czym będę się nudził, to wyjmę Port Gdańsk. Jest to dla mnie siódemka, przyjemna gra, leciutka, fajna, do, do pokminienia. I ostatnia gra, która się tam pojawiła i też, znaczy nadal jest w mojej kolekcji, znowu nadal jest w mojej kolekcji, to jest takie bardzo ciekawe, to Shadowrift. Shadowrift jest kooperacyjnym deckbuilderem, w którym bronimy miasta przed nadciągającymi hordami potworów. Mamy sobie karty, budujemy swoją talię, no i jedziemy, tak? Mamy linię potworów, które próbują nam wjechać do miasta, zabijać ludzi, niszczyć mury. I bardzo ciekawy mechanizm tury, w której nie ma tak naprawdę jakiegoś ustalonego, jak gramy, tak? Można sobie troszeczkę przerywać, żeby te takie kombosy fajnie, fajnie sadzić. Shadowrift był w mojej kolekcji, na jakiś czas zniknął, ale do mojej kolekcji wrócił i jego chyba tu widać, tak? Tu leży. Mam tę drugą edycję, która ma fajną planszę i, i, i jest w ogóle całkiem przyjemna. Brakuje mi jakichś dodatków i bardzo ich szukam. Dodatki to są generalnie nowe, nowe grupy potworów, nowe rasy potworów, tak? Tam się, tam się dzieje dużo fajnych rzeczy. Bardzo przyjemna rzecz. Lubię takie rzeczy, lubię te, tego typu gry, e, takie trochę tower defense'y. Na przykład tutaj leży sobie, tu, tu, Xeno, Xenoshift Dreadmire, który ma bardzo podobny feeling. Więc Star Shadowrift to ósemka, a Port Gdańsk to siódemka. Nie wiem, czy to powiedziałem Zaczynam dużo, nowy zeszyt i kurde zupełnie się rozstroiłem, nie? Shadowrift ósemka, tak? Jesteśmy? Tak, mamy to. Mamy to. No i dobra. I to było, gdzie się podziały tamte gry numer siedem. I teraz cofamy się o rok, czyli marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I tu wjechało, tu wjechały cztery gry na mój kanał. Pierwszą grą była gra, której bałem się, bałem się potężnie. W ogóle nie wiedziałem, jak to będzie wyglądać, czy, czy dam sobie z tym radę, bo było to High Frontier for All. Wielkie, kosmiczne, dosłownie kosmiczne podróżowanie od Ion Game Design, gdzie no nie można powiedzieć, że e, słuchaj stary, ale zasady do tej gry to wcale nie jest rocket science. No jest, trochę jest, ponieważ została ta gra oparta na takiej prawdziwej technologii <laughs> kosmicznej i, i tym, co się dzieje. Jak człowiek to widzi po raz pierwszy, to jest po prostu przywalony wszystkim. Jak czyta zasady, to jest przywalony jeszcze bardziej. Natomiast ja osobiście się w tej grze zakochałem. Moja ekipa nie cała, <coughs> co sprawia, że trochę trudniej mi to wyjąć na stół. I jeżeli siedzę i gram, to gram sam. Jest mi smutno i łzy mi lecą w kosmos. Natomiast High Frontier for All jest dla mnie dziewiątką. Ja uwielbiam tę grę. Mam chyba wszystkie na razie dodatki. Nie mam tylko teraz wyszła ekonomia. Tego piątego modułu jeszcze nie kupiłem. Kupienie sobą, sobie modułu konfliktów jest rewelacyjne, jeżeli się gra solo. No ale wiecie, ale co zrobisz? No nic nie zrobisz, tak? Więc High Frontier for All nadal jest w mojej kolekcji, nigdzie się nie rusza. Jest dziewiątką. Chyba jedynej rzeczy, jedyną rzeczą, jaką nie kupię raczej do tego, jest mata. Bo jest trochę za duża i taki trochę overkill. Kolejna rzecz to Black Rose Wars Odrodzenie. Czyli druga odsłona, druga odsłona naparzanki magów w Loży Czarnej Róży. Wydana przez, oryginalnie przez Ludus Magnus Studio, po polsku przez Czachę. No, dziewiątka, tak? Nadal jest w mojej kolekcji, nadal jest dziewiątką, nadal się nigdzie nie rusza. Chciałem kiedyś zdobyć sobie Black Rose Wars zwykłe. Tam znajomy z naszej ekipy, który chwilowo z nami nie gra, dorwał to i, i, i ma z tym K S-owym dodatkiem. Natomiast w momencie, kiedy pojawiło się odrodzenie, ja stwierdziłem, dobra, spoko, ja nie potrzebuję już zwykłej, zwykłej czarnej róży, tak? I, i bawię się rewelacyjnie przy, przy tej grze. Jeżeli chcę się ponaparzać, chcę porzucać czary w kolegów i koleżanki, to wyciągam Black Rose Wars Odrodzenie i zabawa jest mega, mega przednia. Tam pozmieniali kilka rzeczy, ponaprawiali w pewnym sensie kilka, kilka elementów i ta gra jest dużo, dużo ciekawsza. Więc Black Rose Wars Odrodzenie nadal w kolekcji i nadal jest dziewiątka.
Gra kolejna to piracki card builder, deck builder, nie, właściwie card crafter, bo Dead Reckoning, może tak zaczniemy, tak? Kolejna gra to Dead Reckoning, gra o piratach, gra z mechaniką card craftingu, czyli nie tyle budujemy sobie talię, bo mamy tam chyba dwadzieścia, no mamy ileś tam kart w talii i rozbudowujemy naszą talię, nie dokładając nowych kart, ale rozwijając karty, które już mamy. Bo to jest mechanika tego card craftingu, taka jak w Mystic Vale, gdzie wkładamy sobie do koszulek e, takie przezroczyste rzeczy, przezroczyste karty i nadbudowujemy, rozbudowujemy istniejące tam karty. Trochę eksploracji, sporo walki, trochę area control, niesamowicie przyjemna gra. Teraz kończył się Pledge Manager. Ja miałem, siedziałem jak na szpilkach i zastanawiałem się, czy, czy faktycznie coś z tych dodatków dorwać, bo, bo gra mi się bardzo podoba. To jest dla mnie nadal, znaczy to jest dla mnie ósemka, tak? Ja chętnie zagram w Dead Reckoning, ale w końcu stwierdziłem, że nie, jakby to troszkę będzie overkill, ponieważ tych dodatków chyba jest cztery czy pięć, cztery. One się nazywają sagami. I mam wrażenie, że żeby dobrze czerpać frajdę z tych wszystkich dodatków, no trzeba do tego Dead Reckoninga usiąść i sobie posiedzieć przy nim. No ja nie mam czasu na takie, wiecie, bardzo, bardzo głębokie powroty do gier, które nawet uwielbiam. I, i mam wrażenie, że te dodatki by się u mnie marnowały. Także trochę z bólem serca te dodatki odpuściłem, ale Dead Reckoning nadal jest w mojej kolekcji i nadal chciałbym, żeby ktoś to wydał po polsku. Ja wiem, że to może nie jest jakiś mega wdzięczny tytuł do wydawania po polsku pod różnymi względami, ale może, kto wie, nasi rodzimi wydawcy rzucają się na bardzo dziwne tytuły czasami, więc czemu nikt nie miałby się rzucić na Dead Reckoning? I ostatnia gra, która pojawiła się na moim stole, to było G I Joe The Deck Building Game. To nie była moja gra, pożyczyłem ją od jednego z moich patronów. Całkiem przyjemny, kooperacyjny deck building. Dla fanów G I Joe, tego stare, stareńkiego kreskówkowego G I Joe, no to myślę, że jest to pozycja obowiązkowa. Natomiast ja G I Joe nigdy nie oglądałem, ale prawdopodobnie troszeczkę takiego fun faktoru mi to odebrało, jakiegoś, wiecie, łapania nawiązań, szukania ciekawych rzeczy, zrozumienia może nawet niektórych elementów, dlaczego działają tak, a nie inaczej. Natomiast jako po prostu kooperacyjny deck builder, w którym mierzymy się z różnymi zagrożeniami i rozbudowujemy swoją talię i kombinujemy, jak coś pokonać, żeby nie dostać za bardzo wciry, To naprawdę, naprawdę przyjemny. Bardzo fajnie zrobiony element losowy z kośćmi, choć były momenty, były pewne złożenia kart wrogów, które czyniły z tego rzecz absolutnie nieznośną, ale dało się to przeżyć. G I Joe Deck Building Game nie mam oczywiście w kolekcji, bo wróciło to do swojego właściciela. Jest dla mnie siódemką. Jeżeli kiedyś będę miał okazję, to spoko, zagram. Natomiast nie jest to gra, której jakoś dramatycznie wiem, że nie wiem, potrzebowałbym w swojej kolekcji, tak? Mam wystarczająco deckbuilderów, żeby jakby ogarnąć wszelkie moje potrzeby związane z tym, związane z tym gatunkiem, więc, więc G I Joe Deck Building Game siódemka. I nie mam w kolekcji oczywiście. No dobra, i to wszystko, jeżeli chodzi o, o rzeczy, które recenzowałem drzewiej. I przechodzimy teraz do bardzo krótkiego, <laughs> bardzo krótkiego pakietu, znaczy segmentu, co wjechało do mojej kolekcji i co z mojej kolekcji wyjechało w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Bardzo krótkiego, bo ruchów w mojej kolekcji wiele nie było. Jedna gra sobie opuściła moje pielesze domowe, natomiast jedna gra do nich dotarła. I zaczniemy od tego, co wyjechało. Wyjechało, wyjechało Terrors of London. Zupełnie trochę tak przypadkiem, można by powiedzieć, ponieważ co jakiś czas w Gdańsku jest organizowany taki kiermasz gier planszowych przez Ale Planszówki. Tam po prostu można sobie przyjechać, wystawić gry i heja, może ktoś kupi, może nie. No i wziąłem tam kilka jakichś dziwnych tytułów, między innymi właśnie ten, ten Terrors of London z dwoma dodatkami, no i poszedł, tak? I sprzedał się. No i tyle. <laughs> Jakby to nie jest zła gra nadal, ja bardzo lubię, lubię Terrors of London, ale jakby mówię, można mieć tylko pewną liczbę pudełek, tylko pewną liczbę też deckbuilderów. Znaczy, dobra, kłamię, można mieć nieskończoną liczbę deckbuilderów. Ale pojechał. Natomiast co wjechało do mojej, do mojej kolekcji? Magna Roma. Magna Roma to Deluxe. Magna Roma w edycji Deluxe. Magna Roma to gra, którą dorwałem na Madhandlu ostatnim, ale dojechała do mnie fizycznie w marcu, w lutym, więc wrzucam ją tutaj. Jest to układanka, znaczy układanka. Roz, układamy sobie kafelki, budujemy Rzym, układamy, wystawiamy jakieś tam budynki. Wygląda to ciekawie. Oczywiście jeszcze nie zagrałem, no bo oczywiście, że jeszcze nie zagrałem, nie miałem kiedy. Natomiast jestem bardzo ciekaw tej gry. Tak? Gdybym nie był, to nie wziąłbym jej na Madhandlu. Nie próbowałbym jej dorwać. Proste. Więc Magna Roma wjechała do mojej kolekcji. Może kiedyś uda mi się coś o niej nagrać. No dobra, i to tyle.
<laughs> Naprawdę, to już na dzisiaj koniec. Dzięki wielkie za to, że nadal mnie oglądacie, na, za to, że dojechaliście do tego momentu. Jak zwykle lajkujcie, komentujcie, głoście dobre słowo o moim kanale, zaglądajcie na Facebooka i na Instagram. Jeżeli podoba wam się... Aha, linki są w opisie. Jeżeli podoba wam się to, co robię, to możecie postawić mi wirtualną kawę. Link do Buy Coffee tu w opisie do tego materiału. Jeżeli bardzo, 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 bardzo podoba wam się to, co robię, możecie wesprzeć mnie na Patronite. Link do Patronite'a jest w opisie. Zobaczcie, co tam się dzieje, jak to wygląda. Jeżeli postanowicie mnie wesprzeć, może do, znaczy dołączycie do grupy rewelacyjnych ludzi, którzy też mnie wspierają i mają wpływ czasami na to, co na tym kanale się dzieje, tak? Bo na przykład y, głosują na gry, którymi mam się zająć w pierwszej kolejności. Czasami wymyślają tematy live'ów, topek, tego typu rzeczy. Ale gorąco Was też zachęcam do tego, żebyście zaglądali do innych recenzentów, tych, którzy robią materiały wideo, podcasty, piszą na blogach. Każdy z nas inaczej podchodzi do gier planszowych, każdy z nas opowie Wam o tej samej grze czasami różne rzeczy. Inne rzeczy będą nam się podobały, inne mechaniki, inne elementy nam się nie spodobają, coś innego zauważymy. Warto poznać różne opinie. Wasza opinia jest zawsze najważniejsza, o tym pamiętajcie. To nie moja, to nie to, co ja mówię o grach, czy ktokolwiek inny, to wy. Wy decydujecie sami o tym, w co chcecie, co chcecie zagrać, co wam się podoba, co wam się nie podoba. Zatem możecie, wiecie, szukać różnych opinii, ale pamiętajcie, że wasza opinia jest tu najważniejsza. Dodatkowo czasem każdy z nas opowiada o różnych grach. I tyle. Nie tylko o tym, co wychodzi, wiecie, w polskim, że tak się wyrażę, mainstreamie, ale możecie się dowiedzieć o różnych tytułach, o których normalnie może byście nie usłyszeli. I to też jest, bawię się gumą przy zeszycie, nie wiem, uzależniające chyba to się stanie. <laughs> Fajnie czasami poznawać gry, o których się wcześniej nie słyszało. Także tyle. Ale co jest ważne, dużo grajcie. Grajcie i namawiajcie innych do grania, bo to jest rewelacyjna metoda na spędzanie wolnego czasu. Dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie. Do zobaczyska.